A więc jesteśmy na tegorocznej majówce. Dziewczyny, jak wam się podoba?
No takie 2 na 10 powiem, ale polecam, polecam.
Bardzo dobrze, bardzo dobrze. Polecam serdecznie.
A co najbardziej wam się podobało?
No mi najbardziej się podoba pani Ola Hoffman, która tutaj jest świetną asystentką, prowadzi wszystkie konkurencje. Podoba mi się ksiądz Łukasz, który tutaj... <laughs> Jak to brzmiało? Wytniecie to, wytniecie to. Który widzę, że szykuje się już do prowadzenia wielkiej niespodzianki. Podoba mi się o Wilku mowa.
Proszę księdza, jak księdzu się podoba na tegorocznej majówce?
Fantastycznie. Jest niesamowity klimat, jak zawsze zresztą. Co jeszcze powiedzieć? Fajni ludzie, fajna atmosfera, fajni nauczyciele, świetne utwory, świetne zabawy. Prowadząca i kamerująca też.
Tak, tak. Ja już nie mogę doczekać tej belgijki, którą ksiądz prowadzi.
Ja też, właśnie już ćwiczę.
Może ksiądz coś opowie jeszcze.
Przepraszam, ale wzywają.
Dobrze, tak. Siostra Roberta, jak ci się podoba na tegorocznej majówce?
Jest świetnie, bawię się doskonale. Zapraszam wszystkich.
A z kim to dzisiaj przyszła?
Przyszłam razem z koleżankami. Smacznego! Nicole, Kasia, Klaudia, Rafał.
Jak widać, wszyscy na majówce bawią się doskonale.
Jest super, polecam! Zapraszam serdecznie.
Alicja, która to twoja majówka?
Od początku istnienia tej majówki, naprawdę jestem tutaj co roku. I w tym roku jest po prostu wyśmienicie.
Wzór do naśladowania.
Tak, dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. No więc jak pani się podoba tegoroczna majówka?
Wspaniale.
Ale co najbardziej pani utkwiło w pamięci teraz, do tej pory?
Wspaniałe, pyszne kiełbasy. Pyszne kiełbasy, wspaniałe ciasto, wspaniała lemoniada.
A która to pani majówka?
Piąta.
Dobry wynik.
Nasi, którzy zgodzili się wystąpić tutaj gościnnie, kończą z nami współpracę, chociaż myślę, że będą również tutaj
Są ze mną przewodniczący i jego asystentka Weronika. Moja imienniczka. Jak wam się podoba na tegorocznej majówce?
Jest bardzo fajnie.
uczestniczyli w następnych majówkach.
Jest bardzo fajnie, polecam wszystkim, przyjdźcie, bawcie się z nami.
Pozwolicie, że im serdecznie podziękuję za to, że dzisiaj zgodzili się
I nauczcie go tańczyć!
Moja asystentka po prostu, nie pytajcie.
wystąpić, że poświęcili swój czas. Bardzo Wam dziękujemy i mam nadzieję,
Jest bardzo fajnie, polecam.
Przyjdźcie, jest super!
że jak spojrzycie na te pendrive'y z napisem Liceum Ogólnokształcące, to zawsze o nas pomyślicie.
I są darmowe frytki. Tak. I są przystojni chłopacy. I są piękne dziewczyny.
Dziękuję Wam bardzo.
Brawa dla całego zespołu!
Także polecam. No jest super, super, super i zapraszamy bardzo serdecznie na Belgijkę i na
Tu widzimy największy fan. Może pan krótko powie, co pan myśli o występie?
Dobra.
Super inicjatywą i mam nadzieję, że będzie trwała do końca świata jeden dzień dłużej.
Majówka jest super, bardzo mi się podoba. Wspaniali ludzie, wspaniała szkoła, ale nie polecam. 2 na 10, mocne.
Majówka jest wyborowa, pierwszorzędna, bawimy się świetnie. Belgijka z księdzem, cud, miód, malina. Koniec.
Na majówce są fajne dziewczyny, fajny zespół, fajne gwiazdy, fajne lokale. I kazali nam to powiedzieć! Ale nie jest ustawione! Nic w ogóle, najlepsza szkoła. Nikt nam nie kazał, na pewno nie Martyna.
Już mnie to nie bawi. Może ludzie nagle
Nie w ogóle, ale nie.
A może jeszcze raz?
Dla miłości, choć poeci
A macie coś
Bo była, jest i będzie tak jak czas.